O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Synu, rozkoszą Pana Boga jest być z Tobą i Ty upatruj swoją na tym, abyś z Nim był. Nigdzie Go prędzej nie znajdziesz, jak na osobności i w Twej komórce. Na osobności odkryjesz Mu daleko chętniej niż gdzie indziej Twoje najtajemniejsze myśli i co czujesz w Twym sercu, co rozumiesz, co sądzisz. Z tego Jemu daleko łatwiej będziesz się mógł zwierzyć ze wszelką wolnością pokornej ufności. Tam On Tobie łatwiej da myśli, które osłodzą Twe cierpienia, rozpędzą Twe bojaźni, rozwiążą Twe wątpliwości i ukażą Ci niezawodne sposoby bacznego postępowania w każdej rzeczy. Na ostatek życie na osobności da Twemu sercu usłyszeć głos tajemny, właściwy tylko samemu sobie. Jego serce będzie mówić do Ciebie takim językiem, jaki rozumiany jest tylko przez jego przyjaciół. Wrazi w duszę prawdy, których znajomość jest jedynym skutkiem jego miłości.